W Śląskiej TV my maglujemy, wy oceniacie i komentujecie. Panie Leonie, w Sejmiku Województwa Śląskiego jest około 10 stałych komisji, w których na co dzień radni wojewódzcy pracują. Ten podział jest związany z takimi najważniejszymi obszarami społeczno-polityczno-gospodarczymi województwa śląskiego, jego struktury, charakterystyki. Który z tych obszarów jest panu najbliższy i którym chciałby się pan jako przyszły radny tak konkretnie zająć, zważywszy, że kandyduje pan z tego okręgu numer 5, a mieszkańcy, wyborcy tego okręgu mają specyficzne potrzeby? Proszę.
No, dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to kultura i szkolnictwo, bodajże tak się nazywa ta komisja. Chciałbym się zająć kształceniem młodzieży. Kiedyś wymyśliłem taką stowarzyszenie Śląska Kopalnia Diamentów, która miała wspierać wybitnie utalentowane dzieci. Niestety wtedy zawiodłem się na swoich przyjaciołach, którzy obiecali załatwić środki na to, a skończyło się na obiecankach, cacankach, a Ślązokowi radość. Więc chciałbym do tego wrócić po 20 prawie latach. I druga sprawa to związana z moim działalnością, zanim zostałem emerytem. To jest przedsiębiorczość, przepływ pieniądza. Przez ponad 30 lat byłem przedsiębiorcą, znam się na tym, nie zbankrutowałem, dziś mam z czego żyć i tego życzę wszystkim innym, żeby przynajmniej tak dobrze się mieli jak ja, albo jeszcze lepiej.